King Green Bottles, bar leżący na dzielnicy Ganton. Serdecznie zapraszamy na nocne imprezy w wyśmienitym klimacie. Mamy szeroki wybór alkoholi, a także oferujemy posiłki typu fast food. Oferujemy wiele rozrywek, takich jak potyczki raperów czy też stripteaserki. Bądź częścią tych wspaniałych imprez już dziś. A wszystko to za jedyne piętnaście dolarów za wstęp. Zapraszamy serdecznie.